Cześć! Dzisiaj zapraszam Was na mini haul ciuchowy. Nie ma tego wiele, ale postanowiłam, że pokażę Wam, co sobie sprawiłam, a w zasadzie co mi tatuś kupił. Dobra, więc przechodzę do rzeczy numer jeden. Jest to koszula przepiękna, moim zdaniem przepiękna. Koszula z... skąd? Chillin, czyli z Cropa, tak? Tak, Cropp. Boże, ja, Cropp i House to są dla mnie dwa jedne i te same sklepy. To są dwa sklepy dla mnie te same. Ona jest taka bawełniana. To są moje kolory, <laughs> czyli jest turkus, róż, trochę fioletu, niebieski. Świetnie się w takich kolorach czuję. Jeszcze jej nie nosiłam, jak widać jest metką, niczego jeszcze nie nosiłam. Nagrałam, to mogę <laughs> zacząć używać. Kosztowała ile? sześćdziesiąt złotych, rozmiar M. Ale to chyba nie jest ważne. Jest ona delikatnie taliowana, nie ma przedłużanego przodu ani tyłu, jest tutaj kończona tak jakby ścięta na pół okrągło. Bardzo ładnie wygląda wkasana, jak i wypuszczona. Z tyłu ma takie coś, nie wiem po co, to się śmieję, moja mama zawsze mówi, że to jest do prowadzenia niegrzecznych dzieci, <laughs> jak na smyczy. Dajcie znać, czy Wam się podoba taka koszula. One teraz są właśnie w takiej cenie pięćdziesiąt dziewięć złotych, nawet jakaś promocja ostatnio była. Nawet guziczek dołączyli, czyli jakiś musi na pewno odpaść. <laughs> Taka koszula. Kolejna rzecz. Ja lubię ogólnie haule ciuchowe, zakupowe oglądać, więc postanowiłam, że nagram, bo myślę, że Wy też może lubicie. Kolejna rzecz są to... Może spodnie pokażę. Spodnie z Bershki. Ja uwielbiam dżinsy z Bershki. Jedne z moich najlepszych dżinsów, jakie mam, najlepszych w sensie, że nic się z nimi nie dzieje, nie wycierają mi się, nie wiem, między nogami, nie robią mi się w nich dziury, a dziury, które są, nie pogłębiają się, bo mam takie powycierane i nic się z nimi nie dzieje. Noszę już ponad rok i naprawdę są świetne, nie rozciągają się, że wiszą w tyłku po jakimś czasie. Naprawdę, naprawdę jestem bardzo zadowolona z dżinsów z Bershki i nawet często moja łydka się tu mieści. One są elastyczne z dodatkiem stretchu. Pokażę Wam, jakie to są zwykłe, klasyczne, lekko przecierane, ciemny jeans, rurki z takim fajnym yy, szy szyciem, z, z fajnymi szwami, dwukolorowymi jakby, taki bardziej musztardowy i beżowy odcień. Będą mi pasować do butów, które <laughs> zaraz Wam pokażę. Z tyłu kieszenie zupełnie zwykłe, nie są obniżane, nie ma na nich nic konkretnego. Tyłek fajnie wygląda. Są w rozmiarze trzydzieści osiem. W trzydzieści cztery też bym się zmieściła, ale bym nie chodziła i nie siadała.
<laughs> Nie żartuję, oczywiście się śmieję, bo czasami mnie to rozwala, jak youtuberki opowiadają, że kupiły sobie jakąś tam bluzkę czy coś w rozmiarze L. S też było dobre, ale trochę za ciasne. No nie, to nie było dobre. Zresztą kogo by te rozmiary interesowały. I co jeszcze fajnego jest w tych jeansach, to są biodrówki, ale one nie są tak skrajnie niskie, że łono będzie się ukazywało niebawem <laughs> całemu światu. Także bardzo fajnie wyglądają, fajnie wyglądają właśnie do tej koszuli, do wszystkiego zresztą, bo są zwykłe, proste, klasyczne. Ile one kosztują? Czy to jest jakaś specjalna seria? Denim Collection. Nic więcej nie ma. Stówkę. Kosztowały stówkę. Bardzo fajne i polecam Wam naprawdę dżinsy z Bershki. Kiedyś tak sceptycznie byłam nastawiona do tej firmy, a teraz one mi się bardzo podoba-, podobały. Co jeszcze z Bershki, bo jak byłam oczywiście, to pani przy kasie mówi, a może pasek pani do spodni sobie życzy? Tak się spojrzałam na tatę, no bo mówi, mamy przecenione. No to tak sobie myślę, mój ciemny pasek już powoli dogorywa. Więc zerknę na te paski. No i zer-, poszłam, zerknęłam na te paski. Boże, jest mi strasznie gorąco, naprawdę przysięgam, dzisiaj jest taki upał, chyba ze trzydzieści stopni. Nie pokazuje mi tu teraz telefon, ale jest strasznie ciepło. I pasek przeceniony wcześniej kosztował chyba trzydzieści pięć złotych, o ile się nie mylę. Później był przeceniony na dwadzieścia pięć, a ja go kupiłam za siedemnaście czterdzieści. Taki zwykły, matowy, brązowy pasek o, myślę, przeciętnej grubości, nie ani za szeroki, ani za gruby, ciemnobrązowy. Kobitka powiedziała, mam ten sam i świetnie mi się sprawuje. Ja mówię, dobra, wierzę ci, jak mi się urwie albo coś się zrobi, to przyjdę i ci tym paskiem po prostu strzelę manto. I tyle. <laughs> Także taki zwykły pasek. Bershka. Niektórzy mówią bereszka. A ja mówię Bershka. No i co? Ktoś mi coś zrobi? Kolejna rzecz są to buty. Buty, które intensywnie są przeze mnie rozchodzone <laughs> w domu, bo boję się na razie z nich wyjść, żeby mnie nie skrzywdziły. Jennifery z C C C, baleriny z takim czubem, o takim fajnym kroju, one są tu na prosto tak ścięte. Trochę jest to denerwujące, bo niektóre stopki z nich tutaj wystają, no ale przecież nie wyskoczę w czerwonych stopkach i nie będę... Wiatrak, please, wiatrak. Nie wyskoczę w jakichś czerwonych stopkach, które mi tutaj wystają. One mają tutaj takie jakby drobne cekiny, które pewnie po jakimś czasie zaczną odpadać, ale strasznie mnie urzekły, podobało mi się, jak wyglądają na stopie i kupiłam je, było jeszcze jakieś minus trzydzieści czy minus czterdzieści procent, jakaś zniżka, coś takiego i wyszły mi za jakieś grosze. Ja nie mam już kartonika od nich, pozostawiłam w domu, ale naprawdę one niedużo kosztowały, coś w granicach pięćdziesięciu czterdziestu paru złotych. Także takie zwykłe baleriny. I kolejne buty również, które kupiłam w Deichmannie, jak byłam z tatą w Olsztynie.
To są, ja nie wiem, jak one się nazywają. Czy one mają jakąś tutaj profesjonalną nazwę, bo te buty to są różne jakieś ciżemki czy coś. Dla mnie to są po prostu cichobiegi. Miękkie, zwykłe cichobiegi. Jakby mi ktoś je pokazał jakiś czas temu, to bym powiedziała ble, obrzydliwe, w życiu takich nie kupię. Naprawdę, ale widzę, że gust się człowiekowi zmienia, nawet mój gust. Zwykłe takie, one są beżowo-szare, pewnie wyglądają bardziej na szare. Takie z grubym szwem mi się przypomniało, jak kiedyś miałam takie jakieś ciżemki, mokasyny. Mokasyny to są? No nie wiem, jakoś tak y, mi przyszło na myśl. Z takim sznureczkiem tutaj dookoła, tutaj zawiązanym w kokardkę. Naprawdę zwykłe do wszystkiego, do tych jeansów, do koszuli, do t-shirta, takie cichobiegi do śmigania są niesamowicie wygodne, na razie miękkie. W przymierzeniu jeszcze nie byłam w nich na mieście, także zobaczymy i od razu przy okazji, bo one nie są skórzane, sprawiłam sobie do nich skórzane wkładki za piętnaście złotych. Pani zaproponowała, mówi fajne, oddychające, zobaczymy, jak mi się gira spoci, to przyjdę i postawię jej pod nos piętę. <laughs> Dobra, ile one kosztowały? Kosztowały mnie sześćdziesiąt dziewięć złotych, nie, mojego tatę. sześćdziesiąt dziewięć złotych, także siedem dych. Zobaczymy, jak się spiszą. To już by było na tyle. Czuję się jak w jakimś egzotycznym kraju, jestem już po prostu zlana potem. To by było na tyle z moich zakupów. Dajcie znać, co ostatnio sobie też sprawiliście i czy polecacie jakieś fajne takie cichobiegi niedrogie yy, i gdzie, żeby były wygodne, bo takie buty mają tendencję do obcierania mnie strasznie, także zawsze mam ze sobą jakieś plastry na odciski. To by było tyle z mojego mini haulu ciuchowego, zakupowego. Haul zakupowy to się w ogóle <laughs> kupy nie trzyma. Już gorąco mi jest, więc nie wiem, co mam mówić. Żegnam się z Wami. Zapraszam do zostawiania kciuków w górę, subskrypcji i śledzenia mnie na Instagramie. Trzymajcie się, życzę miłego, długiego weekendu. Cześć!